Rzymskokatolicki kościół parafialny świętej Katarzyny jest wizytówką miasta Blankenberg koło Hennef w Niemczech. Początek budowy można datować na rok 1245, czyli rok nadania praw miejskich przez hrabiów von Sayn. Początkowo był to kościół klasztorny norbertanek w obrębie murów miejskich, potem przejęty przez cystersów. Kościół klasztorny został podniesiony do rangi samodzielnego kościoła parafialnego w 1248 roku. W XVII wieku konieczna stała się przebudowa kościoła, prawdopodobnie wskutek zniszczeń powstałych w wyniku ostrzału miasta w czasie wojny trzydziestoletniej. Cennym zabytkiem kościoła są freski. Przedstawiają prezbiterium Koronacja Maryi, obrazy świętych, pochówek świętej Katarzyny oraz serię obrazów z legendy o świętej Katarzynie. Wartościowe są także organy. Pierwsze zbudował w 1746 roku organomistrz Baltazar König z Kolonii. W 1983 roku kościół stanął w płomieniach i częściowo spłonął.